Deszcze niespokojne potargały sad,
Четыре танкиста и собака. Четвертая серия. Собачий коготь.
A my na tej wojnie ładnych parę
По повести Януша Пшимановского. Авторы сценария Януш Пшимановский и Станислав Воль.
Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa, przed nocą
В ролях Олгерт Роман Вильгельми, Гуслик Франтишек Печка,
tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie
оператор Ромуальд Кропат.
po wsiach pełno bzu, Gdzież ten świat
В роли Янока Януш Гаес,
pełen dobrych snów powróci.
в роли Григория Владимир Пресс.
My czterej pancerni, Rudy i nasz pies, my czterej
Директор картины Ежи Нитецкий,
powrócimy wierni po wiosence.
режиссер Конрад Наленский.
Na łąkach kaczeńce, a na niebie wiatr, a my na wojence oglądamy świat. Na łąki wrócimy, tylko załatwimy parę ważnych spraw. Może nie ci sami wrócimy do mamy ze szkolnych ław. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra.
Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzu. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, Rudy i nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni po wiosenny bez.